Proszę o wsparcie w postaci łapki w górę oraz udostępnieniu na innych platformach social media. Dziękuję, miłego oglądania.
Branża transportowa, szanowni państwo, to jest 6 do 7% polskiego PKB. Półtora roku temu polscy przewoźnicy, polskie małe i większe firmy, głównie firmy rodzinne, obserwując zapaść na rynku transportowym, postanowili zjednoczyć się i zaczęli organizować pierwsze spotkania przygotowujące ich do strajków. Pierwsze prawdopodobnie było w Tuchowiczu, pod Łukowem, na którym byłem i tam miałem sam okazję przekonać się i wysłuchać tych przykrych informacji o tym, jak wiele polskich ciągników siodłowych stoi na parkingach, zamiast zarabiać chociażby na leasing. To był i jest dramat polskich rodzin, tych, które zdominowały rynek transportowy w Polsce. Co było powodem ówczesnej fatalnej sytuacji? Było ich wiele, ale zasadniczo można by byłoby podzielić te powody na dwie części. Po pierwsze zewnętrzne, przepisy unijne ślepo implementowane przez Platformę z przybudówkami oraz PiS, oraz wewnętrzne, czyli ówczesny rząd nie zrobił absolutnie niczego, żeby zablokować nieuczciwą konkurencję ze wschodu, która to konkurowała swobodnie, rejestrowała swoje firmy nawet w salonach kosmetycznych, w salonach fryzjerskich i realizowała nielegalne przewozy, tak zwane przewozy kabotażowe. Przypomnę, że przewoźnicy próbowali zwrócić swoją uwagę na wszelkie sposoby, a kulminacją nadal w formie pokojowej i koncyliacyjnej była mobilizacja ponad 300 ciągników siodłowych, które w marcu bądź kwietniu tamtego roku w sposób spokojny przyjechały obwodnicą Warszawy, żeby zwrócić na siebie, na swoją sytuację, fatalną sytuację uwagę. Brawo dla wszystkich przewoźników, to są twardzi, hardzi ludzie, którzy byli słowni, są słowni, chwała im za to, ale podkreślam jeszcze rolę tym wszystkim, którzy pomagali polskim przewoźnikom. Pytam się, ile to przez półtora roku musiało paść małych polskich rodzinnych firm, głównie ze wschodu i z południa, bo tam głównie umiejscowione są te firmy. O innych oczywiście też nie zapominam, ale gro firm znajduje się na południu i na wschodzie Polski. Ile to również, zadaję to pytanie, ile to również polscy przewoźnicy stracili kontraktów, prawdopodobnie nieodwracalnie. Trwało to prawie rok za rządów pana premiera Morawieckiego, no i niestety równo prawie rok za rządów pana premiera Donalda Tuska. Branża cieszy się z późnego, ale na szczęście dostrzeżenia problemu. Dobrze, że będziemy mieli okazję do tego, żeby wyrównać zasady w stosunku do firm, które głównie ze wschodu opanowują polski i nie tylko polski, bo europejski rynek. Dobrze, że pojawia się ten obowiązek rejestracji w systemie SENT dla przewoźników którzy mają swoje siedziby w państwach poza granicą Unii Europejskiej, w konwencji szwajcarskiej lub w państwie członkowskim EFTA. Bo to jest pożądana zmiana oczywiście. Jednakże biorąc pod uwagę brak szczegółów tego założenia, ja zadaję sobie pytanie, czy rzeczywiście to będzie miało jakikolwiek wpływ, czy to okaże się tylko i wyłącznie rozwiązaniem fasadowym. To trzeba wyraźnie zaznaczyć, co trzeba wyraźnie zaznaczyć, to fakt, że wprowadzane przepisy nadal nie zapewnią Inspekcji Transportu Drogowego pełnego wglądu do systemu SENT, czyli tak naprawdę inspekcja nie będzie w stanie, oprócz tego, żeby zweryfikować, czy rzeczywiście nastąpiła rejestracja, to w jaki sposób, jakie trasy ma dany przewoźnik w Polsce, czy nadal nie mamy do czynienia z kabotażem. No właśnie, kabotaż, brak kontroli nad nieuczciwym przewoźnikiem głównie ze wschodu, swoboda rejestracji fejkowych białoruskich czy ukraińskich transportów, biznesów transportowych nad Wisłą, to nie wszystko. I tu chcę zwrócić uwagę na to, co niestety nikt nie zwrócił uwagi, bo prawdziwy huragan wieje z Unii, szanowni państwo. Tym huraganem dla 6-7% polskiego PKB, no być może nawet teraz mniej, z uwagi na niezajęcie się polskim interesem przez poprzedni rząd i przez rok tego rządu, jest, szanowni państwo, ETS 2, który już niedługo obejmie branżę transportową. Nie ma lepszego miejsca jak mównica sejmowa i nie ma lepszego miejsca jak dzień dzisiejszy o tym, żeby mówić, że ETS 2 po prostu zniszczy branżę transportową, ale nie tylko branżę transportową. I tutaj apel do pana premiera, znowu niestety nieobecnego, panie premierze Tusk. Proszę nie mówić standardowego nie da się, to wszystko Unia Europejska. Do dzieła, do pracy, panie premierze Donald Tusk. No i również te same słowa kieruję do pana ministra. Co prawda mnie nie słucha, ale panie ministrze, do roboty. Dziękuję bardzo.
Generalnie jest wiele przyczyn niezadowolenia i protestów polskich przewoźników od listopada ubiegłego roku. Wymienię może trzy podstawowe. Pierwsza rzecz to jest kwestia limitów dla przewoźników ukraińskich. Druga rzecz to jest tak zwana e-kolejka, która obowiązywała na Ukrainie i polscy przewoźnicy mogli się do niej logować dopiero będąc w zasadzie już na terenie Ukrainy, podczas gdy konkurencja ukraińska mogła to robić na bieżąco, siedząc w ciepełku w własnych domach, zwłaszcza okres zimowy, państwo sobie jesteście w stanie wyobrazić. Bywało tak, że po kilkanaście dni polscy kierowcy siedzieli w pustym tirze, czekając na możliwość dojazdu do granicy, bo zawsze byli wyprzedzani przez nieuczciwą konkurencję ukraińską. I wreszcie trzecia kwestia, Dlaczego przewoźnicy ukraińscy są, kierowcy są tak tani na terenach europejskich, na terenach Unii Europejskiej? No proszę Państwa, ta konkurencja jest nieuczciwa również z tego względu, że jak stwierdził mój poprzednik, poseł Konfederacji Krzysztof Mulawa, jest kabotaż, jazdy praktycznie niedozwolone, natomiast taniość kierowców ukraińskich polega również na tym, że oni to są w zasadzie tylko i wyłącznie kierowcy męscy w wieku poborowym, za każdą cenę mogliby jeździć po Unii Europejskiej.
Dziękuję serdecznie, panie pośle. Dziękuję bardzo, panie pośle. Dziękuję serdecznie. Dziękuję bardzo. Pani poseł Krystyna Skowrońska, Koalicja Obywatelska. Już skończył panu się czas. Panie pośle, nie słychać już pana. Panie pośle, nie słychać pana. Panie pośle, nie słychać pana. Może mi pani dać kartkę? Zaraz pana wykluczę z obrad.
Rzeczywiście wyeliminują proceder nieuczciwych przewozów kabotażowych, tych uskuteczniających przez przewoźników ze wschodu, bo sama ustawa to jednak tylko drobna łata w systemie, który i tak promuje nieuczciwą konkurencję ze wschodu. Natomiast zaraz będziemy musieli zmierzyć się z ogromnym tsunami dla branży, mianowicie systemem ETS-2. To ogromny cios w gospodarkę, to ogromny cios dla obywateli. No i szczególnie katastrofalna sytuacja będzie w transporcie. Transporcie, które jest krwioobiegiem całej gospodarki, której to bezpośrednio wpływa wprost na wiele innych gałęzi.
Panie ministrze, przestraszył mnie pan, był uprzejmy pan mnie przestraszyć. Myślałem, że będzie pan chciał zakwestionować to, że mówiłem, że pan nic nie zrobił dla polskiej branży transportowej. Na szczęście nic pan takiego nie zrobił, bo rzeczywiście miał to miejsca. I dwa pytania, panie ministrze. Pierwsze pytanie, czy rozpatruje pan to, żeby inspekcja miała dostęp, pełny dostęp do systemu SENT, żeby mogła na bieżąco śledzić poruszanie się ciągników siodłowych z zagranicy? To jest pierwsze pytanie. A drugie pytanie, być może bardziej ogólne, ale mam nadzieję, że będzie pan w stanie jakkolwiek na nie odpowiedzieć. Co pan, panie ministrze, robi, żeby zablokować ETS-2, który, tutaj mamy konsensus, to nie jest teza, tylko to jest prawda, że zabije polską branżę transportową. Dziękuję bardzo.